Cześć wszystkim, witam Was w Star Warsach i dzisiaj rozpoczynamy kompletnie inny tryb, czyli tryb online. Jestem ciekawa trochę, jak to wyjdzie. W sumie to... Czekajcie, co my tu mamy? Epoka Rebelii, Epoka Ruchu Oporu, Epoka Republiki. Dobra, może damy Epokę Republiki, brzmi całkiem ciekawie. No i co, zaczniemy sobie tryb online, bo stwierdziłam, że dobra, chcę sobie zagrać jakąś szybką gierkę. Kampanię może sobie pogramy później, gdzieś tam w innym dniu, a chcę wam tak jakby wrzucić szybko odcinek, więc online może wleci jakoś fajnie. No i co? To jest chyba takie zwykłe naparzanie się. Zobaczymy, czy nam się w ogóle spodoba. Oby. Mam nadzieję, że to nie będzie moja pierwsza i ostatnia gra. Ale wydaje mi się, że chyba będzie się ładowało chwilę, także prawdopodobnie zrobimy mini cięcie. Dobra, załadowało nas do gierki. Nie mam pojęcia tylko, co robić, czemu jestem jako... O nie, dobra. O nie! Dobra, jesteśmy.
Klony weszły na pokład. Wszystkie jednostki do obrony odeprzeć atak.
Super. Czyli tak jakby jesteśmy w teamie, który dostaje po dupie. Bardzo miło mi to słyszeć. Oj. Oj, oj, oj. Nie, dobra, czekajcie, nie wiem co, gdzie, jak. Najgorsze jest to, że oni wiedzą. Dobra, ogólnie to... Czy ja będę musiała tak za każdym razem? Nie wiem.
Dołączył do nas Darth Maul.
O! Dobra, do przodu. Nie mogę z tych głosików, jakie one są śmieszne.
Nie udało wam się zapobiec przejęcia obszaru przez klony.
Oj, oj, oj.
Nie dopuśćcie do zniszczenia okrętu.
I ja się czuję teraz jak na jakiejś wojnie, dosłownie. Jak oni tak te drzwi otworzy. No, zdecydowanie jak na wojnie. Pierwsza bym zginęła.
Swoją żałosną postawą pozwoliliście wrogowi dostać się w głąb statku. Brońcie tego, co jeszcze się da, zanim wszyscy się rozbijemy.
Przyznaję, jestem bardzo żałosna. I moja postawa też jest żałosna. Czy można tu zobaczyć swoje staty? Tak, mam 3 kile, nie jest źle ogólnie.
Dobra, lewo czy prawo? Pójdziemy w prawo. Wydłuży mi to chociaż życie. Dobra. Nie, dobra.
Nie pozwólcie Republice zniszczyć celów.
Oj, oj. Nic nie widzę. Nic nie widzę.
Bosk dostał od nas zlecenie.
Dobra, wracamy. Trochę mi się HP odregenerowało. Rzucił granat we mnie. No co za... Pchaj się nim, ziomek. Ja na to przegram, tak jakby jesteśmy totalnymi lamusami. Ale jakby co, to nie tylko ja.
Klony atakują cel.
My ogólnie wszyscy tu przegrywamy.
Musimy je powstrzymać. Nasz okręt doznał krytycznych uszkodzeń.
Tylko widzę, jak głównie na czacie są, wiecie.
Uniemożliwić klonom ostrzał.
Oj, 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 no nie, no nie, no nie, zostaw mnie w spokoju.
Klony zniszczyły okręt. Wdrożyć protokoły ewakuacji.
Przegrana. Któż by się spodziewał, że to przegramy?
To wasza własna wina.
W ogóle bardzo szybko to przegrałam. Zastanawiam się, czy zagrać drugą mapę, czy zakończyć na tym. Ale to trwało dosłownie kilka minut, więc chyba po prostu zagram nexta, nie? Nie mam jej tutaj. Wyszukaj gry. Dobra, zagramy nexta. Tak jak mówię, to było trochę zbyt szybkie. Po prostu dołączyłam się gdzieś tam w połowie i dlatego tyle to trwało. Dobra, jesteśmy na nowej mapie. Podobno ona przyniesie nam szczęście i tym razem wygramy. Ale czemu nie mogę rozpocząć? A, dobra. Nie chcę zagrać jako żołnierz szturmowy, bo wydaje mi się, że nam się nie uda. I'm Obama Dad. Super, w takim razie zdecydowanie przegramy.
Republika wciąż jest obecna na Naboo. Obliczenia wskazują, że wróg planuje zająć stanowiska dowodzenia.
Skoro on jest przeciwny.
Misja nieznana.
Boże, proszę tak nie pisać.
Porażka niedopuszczalna. Te dane pomogą nam ich zniszczyć.
Okej. Jesteśmy na dość fajnej mapie. Podoba mi się. Przejmij stanowisko dowodzenia. Okej, jesteśmy w stanie to zrobić. Chyba. 5 stanowisk.
Macie przejąć stanowiska dowodzenia i przygotować się do abordażu niszczyciela klonów. Zniszczenie go będzie się równało zwycięstwu.
Chodźmy na A, bo widzę, że E już przejmują. Czekajcie, czemu oni już... O kurde. Chyba nie przejmę A. W ogóle te A było zajebiście daleko i to było właśnie po ich stronie. Ja nie wiem, czemu myślałam, że ja ich pokonam. Pomiń. Szybko, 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 szybko.
No właśnie widzę, że przejmuję kontrolę. Mówiłam, że to przegramy. Wiedziałam, że tak będzie. Już nam E zabierają. Oj, ile ich tu jest?
Zostało nam ostatnie stanowisko dowodzenia. Nie możemy go stracić.
Dobra, ale spójrzmy prawdzie w oczy. Oni mają 4 stanowiska dowodzenia, my jedno. Czyli nie mogą mieć skupionych wszystkich żołnierzy na tych 4 stanowiskach. Pewnie któreś mają odpuszczone. Więc powinniśmy tam iść i przejąć. Czy ktoś z nas na to wpadnie? Tak, już odbijają E. Dobra, to ja pójdę na... O, zabiłam kogoś. Ja pójdę... Jeszcze nie wiem, gdzie pójdę, bo ktoś do mnie strzela. O! Nie. Dobra, super, zabiłam. Oj, oj, dobra. Będziemy skakać i może nikt nas nie trafi. Nie, zdecydowanie trafiają. Ale żyjemy. Dobra, schowam się tutaj. Fuck, widać mnie. Fuck, zdecydowanie mnie widać. Oj, oj, dobra. <laughs> Plan był dobry. Może na prawdziwej wojnie by przeszło. Nie no, na pewno by nie przeszło. Tym bardziej by nie przeszło. Ale plan był dobry. Ej, nie no, beznadzieja. Teraz nam jeszcze D przyjmują. To będzie bardzo szybka przegrana. Czekajcie, gdzie jest D? Wytrzymam to przynajmniej chociaż trochę dłużej przy życiu. Nawet jeżeli to przegramy, to przynajmniej odcinek będzie dłuższy.
Do klonów dołączył Yoda.
I razem ze mną będziecie mi towarzyszyli w tej wielkiej klęsce, nie? Po prostu tu nie opłaca się grać na klony. To jest oczywiste, że się przegra.
Stanowisko Dorn nie jest już pod naszą kontrolą.
Oj.
Klony kontrolują teraz cały obszar.
No nie gadajcie, że oni kontrolują cały obszar. Kiedy to się stało? Ej. Prawie go pokonałam. Ja mam wrażenie, że trochę źle klikam tą postać i rozpoczynam od nowa. Mam wrażenie, że to można zrobić dużo szybciej i łatwiej. No ale cóż. O!
Telemetria, którą otrzymuję, musi zawierać błędy. Podobno przegrywamy tę bitwę. Skoncentrujcie ataki.
Podobno przegrywamy tę bitwę. Wiesz co, to ja mogę ci powiedzieć zdecydowanie, jak żołnierz przegrywający tą bitwę. Zdecydowanie przegrywamy. Przegrywamy ją od samego początku. Oj, czekajcie, bo ja sobie tak biegnę prosto.
Nie, nie mogę podbiec bliżej. Przynajmniej dostałam jakiś awans. Nie zmienia to jednak faktu, że bardzo mi się nie podoba to, że tak dostajemy w kość przez całą tą grę. Bo ja naprawdę się staram, mimo tego, że tego nie widać, bo cały czas umieram. O! Uwaga! Oj, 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 nie chcę, nie chcę ciebie, nie chcę ciebie. Ja tu w ogóle się nie miałam schować jak. W sensie, tam byli wrogowie, tu byli wrogowie. Ciężko cokolwiek zrobić. Dobra, podejdziemy z tej strony. Albo i nie. Rozpocznij.
Zdobyć stanowiska dowodzenia. Republika przejęła wszystkie stanowiska dowodzenia. To niedopuszczalne.
Właśnie, może gdyby tak... <laughs> To niedopuszczalne. Gdzie on jest? Skąd on mnie tak strzela? A tam jest. Ej. Wycelowałam prosto w głowę i się udało. Kurde, oj. Kurczę, schował się. Nie no, samym zranieniem go nie zabiję.
Kiedy mówię o zdobywaniu stanowiska dowodzenia, to nie jest to tylko metafora.
<laughs> Ej, nie mogę z tych tekstów. W sensie one są tak komiczne, jak na fakt, że my naprawdę tak ostro przegrywamy. I oni, to nie jest tylko metafora. Mówią o zajmowaniu tych stanowisk.
Republika zdobywa stanowisko dowodzenia Aury.
Oj, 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 oj. Nie wiem jak... O kurde, dobra. Aż się wycofam lekko, bo tu dwa granaty. Trzy.
Na tej trzeciej osobie mi się chyba nawet lepiej strzela. Jakoś taka jest większa przejrzystość niż na pierwszej. I mi się tak nie chowają bardzo. Na przykład tu sobie zerkam i widzę mniej więcej, że tam sobie ktoś lata. Oj. No nie, jaką zasuwa. Przecież to chyba jakieś haki czy coś. Bo to jest niemożliwe, żeby ktoś tak latał. Oj, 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 a mogłam go zabić.
Wrogowie zdobyli większość stanowisk.
Jakbym się bardziej przy...
Nie pozwólcie im przejść dalej.
Oj, przegramy to. Już jest 100%. My nawet 1% nie mamy. Okej, teraz mamy pokonać wchodzących na pokład przeciwników. Czyli to jest taka misja w stylu przegraliście, ale chociaż pokażcie honor.
Klony nie mogą się dostać do transportowców.
Dobra. Nasz cel to zabicie przynajmniej 3. No nie będę dawała 10 jako cel, bo na pewno go nie zrealizujemy.
Powstrzymujcie klony przed wejściem na pokład.
Ale 3 to jest takie optymalne.
Gelaty zaraz odlecą.
Czekajcie, tylko muszę znaleźć ich w ogóle. Dobra.
Klony są już na pokładzie. Musimy ruszyć do obrony pancernika.
Czekaj. No nie. No nie. Ja nawet nie miałam szansy jednego zabić, a co dopiero 3.
Biegiem czasu wasza nieudolność coraz mniej mnie bawi.
<laughs> Strasznie szybko się dostali. Nie no, poszło mi tragicznie. Nawet tego nie broniłam zbytnio. Oni sobie po prostu wyszli na czysto, nie? Ale dobra, GG. Zasłużyli na to.
Istnieją obawy, że Republika odkryła słaby punkt w konstrukcji naszego okrętu.
Gramy dalej. Porażki ciąg dalszy. Mówisz? Super. Aha, to jest tak jakby ten ostatni etap, który ja grałam wcześniej.
Należy powstrzymać abordaż klonów, bronić wszystkich pozycji.
Dobra, to zagramy sobie ten ostatni etap. To tu może zrobię sobie ten cel 3 graczy do zabicia. Co najmniej. O, tu nawet spoko się strzela z tego okienka, ale coś czuję, że jestem giga na widoku postawiona.
Separatyści rozpoczęli zdobywanie celu.
Dobra. Nawet go nie zauważyłam.
Ogólnie powiem, że ten multiplayer jest całkiem nawet spoko do takiego grania sobie. Jeżeli chce się coś tam postrzelać i w ogóle. Chociaż moje pierwsze doświadczenia z nim raczej no zbyt przychylne to nie są, bo widzicie, co się dzieje.
Mamy wsparcie samego generała Grievousa.
Raczej idzie nam tragicznie, mi tragicznie, i nam tragicznie w sumie, mojemu teamowi. Totalnie nie mamy żadnych takich, nawet wiecie, mini szansy na wygraną. Tutaj po prostu wszystko zaczęło się sypać. Dobra. O, patrzcie, kogo znalazłam. Ale... Kurde, nie wiem.
Klony przedarły się przez naszą obronę. Wycofać się i bronić ostatniego celu.
Nie, no nie mogę nawet tego słuchać, że oni się przedarli przez naszą obronę, że mamy bronić ostatniego celu i tym podobne rzeczy, nie? Przecież to jest tak żałosne i przykre.
Swoją żałosną postawą pozwoliliście wrogowi dostać się w głąb statku. Brońcie tego, co jeszcze się da, zanim wszyscy się rozbijemy.
No, jesteśmy straceni. Tak jakby trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny i kiedy się wycofać, nie? Kiedy się przegrało. To jest właśnie ten moment, kiedy przegraliśmy. Jezu, on zaraz wejdzie tym mieczem i nas wszystkich porozwala. Ja już sobie to wyobrażam. Oj. Oj.
Dostrzeżono Jedi, to chyba Kenobi.
<laughs> Dostrzeżono Jedi. Oj. Chyba wiecie co, jednak w tym moim challenge'u jednak nikogo chyba nie zabiję. Ale przynajmniej obiłam paru. Tak jakby aż tak źle mi nie szło, żeby nie było. Ale no widzicie, że jest ciężko. Oj, już tutaj sobie latacie? No i zdecydowanie się wróci, ja też bym się wróciła. W ogóle on jest jakiś zarąbiście silny. Strzelałam w niego, a mu nawet 1/5 HP nie zadałam. Żałosne. Oj. Nie straszcie. Okej, tutaj sobie już latacie. Kurde no. Dawaj, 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 dawaj.
Oj, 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 czekajcie. Chyba jednak zabiłam. Więc spoko. Jeszcze tylko dwóch.
Republika zlikwidowała cel.
Okręt zniszczony.
Jeszcze fakt, że strzelałam do swojego zamiast do wroga, to też śmiesznie.
Po bitwie wszystkie ocalałe jednostki czeka kontrola oprogramowania.
No nie, prawie bym go rozwaliła. Przegrana. No, co ja mogę powiedzieć? Ogólnie to ciężko było to wygrać, bo już na samym starcie zaczęło nam iść źle. Totalnie nic nie przejmowaliśmy, a jak już przejęliśmy, to oni to szybko sobie odebrali. Także no generalnie to ja chyba do multiplayeru nie jestem stworzona, albo przynajmniej ta gra była wyjątkowo okropna. Mam nieotwarte skrzynie. Otworzę sobie ją w sumie jeszcze. Co to, co to, co to? Świetnie. Nic mi się nie załadowało. Superowo. Dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Przynajmniej się pewnie pośmialiście z mojego skilla, który był tragiczny, ale tak jak mówię, nawet spoko mi się strzelało. Idealnie tak przed snem. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do następnego. Prawdopodobnie już w kampanii. Także pa pa.